Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Wektor zero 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 i zapraszam was na następny film z serii Anime dla Milenialsów. Tym razem sobie opowiemy o studiu, o anime Ultra Maniac z dwa tysiące trzeciego roku od studia Ashi Production. Jest to komedia opowiadająca o magicznej dziewczynie Ninie oraz jej koleżance Ayu Tateishi. E, także tak. Ayu jest, e, dosyć popularną dziewczyną, która mocno stoi na nogach, no i po prostu jest ona po prostu dosyć chłodną dziewczyną, która jest strasznie racjonalna, no i pewnego dnia po prostu przeniesienie się naszej, e, drugiej głównej bohaterki Niny do szkoły sprawia, że życie Ayu się wywraca totalnie, ponieważ ona odkrywa, że Nina jest, e, czarownicą i po prostu za pomocą swojego magicznego komputerka potrafi czarować. A jak wyglądają czary, w porówn-, e, które wykonuje Nina? Nina po prostu wpisuje w komputerek, e, jakieś tam zaklęcie. Weźmy sobie, że na przykład zamienia sobie Ayu w faceta. No i tam za pomocą komputerka i magicznej skrzyneczki, do której wrzuca tam różne rzeczy, czy po prostu tworzy dany czar. A dlaczego mówię, że po prostu Ayu zamieniła w faceta? Ponieważ jest to jeden z pierwszych czarów, które pokazuje nam Nina. Oczywiście dziewczyny mają swoje obiekty westchnień. Na przykład Ayu podoba się Kaji Takesushi i po prostu ona stara się właśnie mu imponować tym, że jest taką spokojną i opaną dziew-, opanowaną dziewczyną. A Ninie w pewnym momencie się podoba Hiroki Tsuja Chuzai, który jest właśnie kolegą tego Takesushiego. No i dodatkowo poza tym, że właśnie Nina jest magiczną dziewczynką, czyli Maho Shoujo, ma też ona specjalne zadanie, ponieważ jej dziadek, będący jednym z ważniejszych naukowców w świecie magii, wysłał ją na misję, która ma pokazać, że jest ona wspaniałą czarownicą. Jest to misja znalezienia pięciu magicznych kamieni, no, do których potrzebuje różne predyspozycje właśnie nasza Nina Sakura. Jednakże w pewnym momencie do jej szkoły dochodzi jej znana rywalka Maja Orihara, która także walczy o te pięć kamieni, ponieważ te pięć kamieni poza tym, tym, że pokazują, że jak mocną jest czarodziejka, ma także drugie ukryte znaczenie, które, o którym wam nie powiem, ponieważ no nie chcę wam zdradzać, a to jest dosyć mocny spoiler. Jak mi się seria podobała? Powiem, że seria bardzo ciekawa, jak ja tam za Maho Shoujo za bardzo nie przepadam, ponieważ no jedyne Maho Shoujo, które tak naprawdę w życiu obejrzałem poza Ultramaniakiem, to są chyba tylko, e, Sailorki. No to powiem, że tutaj daję ósemeczkę, ponieważ no fabuła jest dosyć interesująca, czary są fajne, postacie są ładne, no i po-, zatem bardzo mi się spodobała właśnie postać Mai Orihary, czyli tej właśnie e, rywalki Niny, która jest dosyć wycofaną dziewczyną i jej przyjaciółmi są jedynie zwierzęta. Także powiem, całkiem fajna seria. No i jeszcze tak z ciekawych postaci jest Luna. Luna też jest czarodziejką, ale o ją zawsze okrywa straszny duży pech i łatwo się zakochuje w każdym chłopaku. Także ja tej serii daję ósemeczkę, Mal daje siódemeczkę. No troszeczkę jest różnica, ale nie za dużo między nami, także mówię, ja wam to anime polecam, jak lubicie Mahou Shoujo. Także do zobaczenia w następnym odcinku.